Nazywam się Piotr Skolimowski, jestem menadżerem restauracji U Fukiera. Znajdujemy się przed kamienicą Fukierowską, gdzie przed wojną znajdowały się największe i najbardziej liczne składy win. To tu właśnie w, w piwnicach tej kamienicy znajdowały się tokaje, ogromne ilości dobrych win z całego świata. Po wybuchu drugiej wojny światowej, w momencie kiedy Niemcy zagrabili cały teren Warszawy, również rozgrabione te, te składy win. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku pani Magda Gessler wraz z ówczesnym mężem, panem Piotrem Gesslerem, postanowili otworzyć restaurację U Fukiera. I właśnie od tego czasu egzystujemy i to już jest trzydzieści lat i to już jest właśnie tradycja.
Nazywam się Patryk Burnicki i jestem szefem kuchni restauracji U Fukiera. W ramach projektu Polskie Skarby Kulinarne zapraszamy Państwa do spróbowania w naszej restauracji giczy cielęcej, którą podajemy z kluskami śląskimi i młodymi sezonowymi warzywami. Jest to wyjątkowe danie, ponieważ sos, który dodajemy do tego dania, powstaje z mięsa, które dusimy w młodych porach i dodajemy tylko odrobinę demiglasu i bardzo dużą ilość masła.